Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj jestem w Seligenstadt, miasto nad Menem, liczące sobie ponad dwa tysiące lat. Miasto, które ma e, bardzo dużo domów szachulcowych, ale też bazylikę, do której pójdę zaraz, bo w chwili obecnej jest jakiś ślub, więc nie wpuszczają. E, miasto było bardzo ważną mm, miejscowością jako miasto portowe nad Menem i liczy sobie prawie dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Także będę Wam pokazywała zaraz wszystko, że się oddalę. Jest prawie trzydzieści stopni, więc po prostu no, rzeź, a jest godzina dziesiąta rano. To już teraz Wam pokażę beze mnie, będzie lepiej. Jak te domy pięknie wyglądają. Naprawdę. Coś niesamowitego. I to jest oczywiście tylko stara część, bo nowa, wiadomo, no, stare miasto. Ale robi wrażenie. A tu słuchajcie, budynek. Szybko robię, bo pani myje okna. Jak... Ja, keine Sorge, danke sehr. <laughs> Pani bardzo miła, zamknęła okno, żebym sobie zrobiła zdjęcia. Po budynek poczty wybudowany w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku. No, czyli taki piękny. W ogóle chciałam Wam pokazać, jaki tu jest chodnik. Ja się ledwo mieszczę. Ale kiedyś tak budowano po prostu miasta. No i koniec tematu. Nie no, patrzcie na to. Po prostu oszalałam. I jaki budyneczek. Takie malusieńkie domy to w Anglii ostatni raz widziałam. Piękny. A tu są ogrody klasztoru. E, także jakby od tyłu teraz jestem. E, mam zamiar później pójść do tej bazyliki, która jest tam z tyłu. I tu jest też muzeum, ale nie wiem, ile jest płatne. <laughs> No, także zaraz się przekonam. No słuchajcie, dotarłam do miejsca, którego szukałam na mapie i, i krążyłam jak jakaś onkła. <laughs> Um, tu mieściła się stara synagoga, ponieważ w, w tym mieście, w Seligenstadt, mieszkało bardzo dużo Żydów.
To zostało po synagodze. A teraz już Wam pokazuję dlaczego. Ano dlatego, że w latach trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, czterdzieści pięć, przepraszam bardzo, postanowiono wymordować wszystkich Żydów i zrównać z powierzchnią ziemi wszystko, co się z nimi wiązało. Nie mam słów, by wyrazić w ogóle to, co, co, co przeżyłam, jak zobaczyłam po prostu to miejsce. Tu nie chciałabym was okłamać, ale z tego, co mi się wydaje, są tu wszystkie nazwiska Żydów, którzy prawdopodobnie byli pochowani na tym cmentarzu, no i ich nagrobki zostały zniszczone, zrównane z ziemią. Był piękny cmentarz, taki mniej więcej w stylu jak nasz wrocławski cmentarz żydowski. Także to zostało właśnie z synagogi i z cmentarza. Niewiarygodne. Ma taki miszmasz. Pokazać. No wiecie, czego nie urywa. No i prawie dwie godziny obeszłam sobie miasteczko na spokojnie. Tu mamy przeprawę promową na drugą stronę i tam dalej ciągnie się Men, a tu z tyłu bazylika, w której byłam przed chwilą. Po tym, jak zwiedziłam miasteczko Seligenstadt, siedzę sobie w takim moim ulubionym miejscu nad Menem, gdzie jest cisza, spokój i w ciągu tygodnia praktycznie nic tutaj się nie dzieje. No jest rewelacja.
Skończyłam czytać Dzień nastania nocy Samanthy Shannon i chciałabym się podzielić z Wami paroma przemyśleniami na temat tej książki. Otóż, no jak wiemy już z pierwszej części, potomstwo Bezimiennego się wykluło i cały świat stanie teraz pod znakiem wojny, a właściwie przetrwania, bo, bo, bo trudno tutaj mówić o, o, o czymś, gdzie mamy miliony stworzeń, które są przemienione w mordercze zwierzęta i ludzie muszą sobie z tym poradzić. No, naprawdę nie lada wyzwanie. Autorka przerzuca nas z północy na południe, ze wschodu na zachód i poznajemy historie dalsze wszystkich naszych głównych bohaterów, których poznaliśmy w pierwszej części, czyli Esbar, Tunuva, Dumai, Pani Masek czy Glorian. No i przede wszystkim Wolf, Wolf, przepraszam. Oni wszyscy stoją przed zadaniem pokonania potomstwa Bezimiennego, czy też tego zła, które się narodziło. I każdy, każda ze stron wierzy, że to się któregoś dnia zakończy i ku temu jest wiele przesłanek. Czyli autorka się skupia na odnalezieniu możliwości pokonania wyrmów i ich potomstwa, bo takowe jest. I okazuje się, że w każdym zakątku każdy miał swoje wierzenia, swoje legendy, ale tak de facto dla mnie to po prostu była jedna legenda, tylko ubrana w kilkanaście innych historii, przypowieści. Każdy z naszych głównych bohaterów będzie miał jakby trochę inne zadanie, bo Dumaj dotrze do pewnych materiałów, które mówią, że ma odnaleźć pewien przedmiot czy pewną osobę i to będzie znakiem do tego, jak pokonać zło, które się panoszy. Glorian za wszelką cenę musi urodzić córkę, aby ona jakby pociągnęła dalej lud, który, którym ona rządzi. Esba i Tunuva, na ty, oczywiście jako członkinie zakonu Drzewa Pomarańczy, muszą sprostać temu, do czego były przez całe życie przygotowywane.
Tunuva, tak jak mogliśmy domyśleć się w pierwszej części, um, dostaje sygnał od Kante, że jej syn żyje, a jest nim nikt inny, tylko Wulf. No i Tunuva za wszelką cenę postanawia go odnaleźć. Do tego stopnia, że przeciwstawia się Esbar, przeciwstawia się swojej przeoryszy, swojej um, szefowej, ale przede wszystkim przeciwstawia się swojej partnerce, bo to było w tym takie najsmutniejsze. Chociaż Esbar oczywiście rozumie, że Tunuva musi odnaleźć swoje dziecko, bo to jest coś, o czym przez całe życie marzyła, tęskniła do tego. No i tak jak każda matka chciałaby swoje dziecko odnaleźć, tak? No więc Tunuva wyrusza z Kante w niesamowitą podróż. W tej podróży jest w stanie przepłynąć morza, oceany, jest w stanie przejść lodowce, góry i pokonać niezliczoną ilość bestii. Serce matki mówi jej, że to jest właściwa droga. Glorian staje przed bardzo trudnym zadaniem, a na mianowicie niedługo kończy osiemnaście lat i no, musi urodzić potomkinię, tak? Musi wydać na świat córkę, która będzie dalej kiedyś w przyszłości królową i ją zastąpi. Może o tyle nie jest to trudne zadanie technicznie, aczkolwiek tu następuje parę takich schodów, które ona musi pokonać. Jednakże przekonujemy się, że ona jako osiemnastoletnia dziewczyna jest bardzo, bardzo mądra i podchodzi do wszystkiego bardzo racjonalnie i przede wszystkim zdaje sobie sprawę z tego, że to jest jej główna powinność. Nieważne co z nią, jej ciało nie należy do niej. I to było dla mnie takie bardzo smutne w ogóle, bo no wyobraźcie sobie rodzinę królewską i tak naprawdę wy należycie nie do siebie, tylko należycie do tłumu, do, do rady nadzorczej, do rady jakiejś tam królewieckiej, czy, czy po prostu do osób, które mówią wam, co macie robić, jak macie żyć, jak macie postępować, jak się uśmiechać. No to jest koszmar. Nie możecie sobie wsiąść na rower, tak jak ja sobie dzisiaj wsiadłam i, i przejechać piętnaście, szesnaście, trzydzieści, czterdzieści kilometrów, bo tak wam się chce. Nie, wy musicie robić wszystko um, tak, jak jest zaplanowane, jak jest powiedziane.
Chociaż Gabriel miała tam takie swoje momenty, w których się przeciwstawiła i ja bardzo ją w tej książce szanowałam jako postać, ponieważ ona miała jasno określony cel i ona dokładnie wiedziała, w którym kierunku to wszystko zmierza, ale tak jak ona chce. Oczywiście z zachowaniem pewnych tam norm królewieckich, królewskich, ale mimo wszystko wytyczyła własny szlak, własną drogę. Z kolei Dumaj, Dumaj właściwie też stanęła w takim bardzo trudnym położeniu, bo oprócz tego, że była potomkinią cesarza, no to przyszłą cesarzową, no to do tego miała przy sobie panią Macę, która jej nie opuszczała, i Dumaj strasznie się broniła przed tym wszystkim, co ją spotykało. Bardzo tego nie chciała, bardzo się tego bała, ale przede wszystkim bardzo nie ufała nie tyle co Kupaj, tylko nie ufała przede wszystkim sobie. No ale tak koniec końców Dumaj dopięła swego i mm, przez krótki moment nawet była szczęśliwa. Dlaczego przez krótki, to już musicie sobie przeczytać. I tutaj też było takie dla mnie też taka smutna historia, bo tak generalnie ta druga część to jest taka smutno-gorzka. E, oczywiście no zdajecie sobie sprawę, że zło zostało pokonane, ponieważ no, no, no taki był zamiar i tak na pewno niczego tutaj nie spoileruję. E, ale było tam takich parę przykrych momentów, było tam takich parę rzeczy, które e, no bardzo mnie zasmuciły. Właśnie Dumaj, Glorian. Takim najszczęśliwszym momentem była Tunuwa, która odnalazła swojego syna i to jej chwilowe szczęście, no ponieważ była wojna i jakby tutaj nie było czasu na to, żeby spędzać ze sobą czas, takim było najlepszym światełkiem w tej książce, że jeżeli o czymś bardzo pragniemy, czegoś bardzo pragniemy, o czymś bardzo marzymy, to mamy taką możliwość, że to się w końcu spełni, tak? Że te nasze najskrytsze marzenia, najgłębsze, bez względu na to, jakie one są, one nie muszą być jakieś wielkie, one mogą być maleńkie. Najważniejsze jest to, żeby one nam przynosiły radość, one sprawiały nam przyjemność i one sprawiały nam lepszy dzień. I Tutaj miłość Tunuwy do Esbar, spotkanie jej z, z Wolfem, ze swoim synem. Wolf, który w końcu dowiaduje się, kim jest, skąd pochodzi. To jest tak niezmiernie ważne, że właśnie w tamtych czasach, no, może nie tylko w tamtych, bo i w, w tych też się również zdarza, że są osoby, które nie znają swojego pochodzenia. I bardzo ważne jest to, abyśmy wiedzieli, gdzie nasze korzenie są, bez względu na to, gdzie później świat nas rzuci, los nas rzuci, w którym miejscu się znajdziemy, to zawsze wiemy, że gdzieś tam jest na świecie miejsce, z którego się wywodzimy, z którego pochodzimy i wiemy dokładnie, jakie to jest miejsce, nie tylko domniemane jakieś tam. Także ja bym się nie chciała więcej jakby rozwozić nad tą książką. Um, Pozytywnie mnie zaskoczyła ta, ta, te dwie części. Obie mają coś po ponad sześćset stron, druga ma sześćset dwadzieścia, ale je się bardzo dobrze czyta. Je się czyta płynnie, je się czyta bez nudy i może to, że są takie przeskoki, że jest tyle bohaterów, nie mamy czasu się nudzić, bo <laughs> musimy się dokładnie zastanawiać, kto, ki, gdzie, z kim, jak. I no, trzeba trochę się nagłowić, żeby to wszystko spamiętać. Mimo wszystko fantasy jako jedna z moich ulubionych książek, no akurat ta Samantha Shannon, no bardzo chciałabym Wam polecić z tego przepięknego zakątka nad Menem. No i ja sobie robię dalej Dzień Dziecka, a Wam życzę cudownego weekendu, cudownego dnia, czy tam popołudnia, w zależności od tego, kiedy oglądacie. Pozdrawiam Was serdecznie. Justyna i książki nad Menu tym razem. Do zobaczenia.